Elo, elo, pięć dwa zero, z tej strony Mefit i dziś mam dla was e, odcinek z Case Clickera, tak. Ostatnio wrzuciłem wam jackpota, myślę, że wam się spodobało, bo było parę wyświetleń tam pod tym. I tam to nagrywałem na tablecie, tam już mam, o Jezu, tam już mam takie dobre E Q na tablecie i w ogóle jeden z lepszych chyba jestem w tę grę na tablecie, bo mam tam bez haków z pięćdziesiąt karambitów szkarłatnych sieci w Factory New StatTraku. Więc e, no, to zaczniemy. Teraz to mamy dopiero rangę Silver trzy, więc będziemy zaczynać sobie tak. E, pokażę wam też hack taki fajny, znaczy hack, taki wspomagacz jakby. Możecie już go znać, a możecie go nie znać. Dobra, mam tutaj pierwsza skrzyneczka taka o. I ten hack polega na tym, tu oglądniemy. Tak, poczekajcie chwilę. Ja już jestem, mama do mnie zadzwoniła, to trzeba odebrać, tak? I za oglądnięcie tej reklamy dostajemy w tym momencie siedem euro. Teraz zrobimy tu tak. Dajmy sobie ustawienia, ustaw datę i tu sobie przesuwamy o jeden dzień do przodu. Potem znów wracamy do naszego case clickera. Odbieramy sześćdziesiąt. Idziemy na daily reward. Czekajcie, czekajcie, coś tu włączyłem. Nie tak. No. I mamy skrzyneczkę. Teraz jest to eSport dwa tysiące trzynaście case. Tak, fajne skiny mogą wylecieć. A co nam wyleci? Hmm? Momento. Nie najlepiej, ale zawsze jest szansa na kosę. I co odbieramy teraz te e, siedem euro. Pójdziemy sobie jeszcze coś poulepszać. Falchiona skrzynkę sobie zaraz otworzymy. Cash machine. Hmm. Tutaj jeszcze parę skrzynek trzeba otworzyć. To też. No i otwórzmy sobie Falchiona. Fajnie, jakby kosa poleciała. Ale będzie to Famas Neuro Factory New. Szkoda, że nie StatTrak. Dobra, jeszcze te achievementy sobie weźmiemy i możemy dalej wypróbowywać naszą sztuczkę. To sobie usuniemy. Tutaj zmieniamy datę. A już jeden dwadzieścia chyba dostaliśmy. Czy ja się przewidziałem? Jeszcze coś zrobię tylko. Na chwilkę.
Ok. Losujemy naszą skrzynkę The Nuke Collection. I co? I co? I nic niestety. Ok. Musiałem sobie coś tutaj tu przestawić. Już to sprzedajemy. Idziemy odebrać nasze siedem euro. Bez reklamy. Fajnie. Jakiś upgrade nowy zrobimy. Tak, o. I trochę sobie więcej poupgrade'ujemy niż ostatnio i randomową skrzynkę otworzymy. A tą skrzynką będzie skrzynka Feniks. Otworzymy sobie ją. Bardzo ofensywną skrzynkę. No i Famas Sierżant w stanie. Czyli bardzo tanie. Dobra, wszystko co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy, więc kolejna sztuczka. No jeden dwadzieścia dostajemy, więc ładnie, ładnie. Tak to nie jest dużo, ja tam na tablecie dostaję sto piętnaście euro, ale jeden dwadzieścia też się przyda. Kolejna The Nuke Collection. I co teraz? O, stój, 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 stój. Ładnie, ładnie, ładnie. To jest dobry skin, niestety w stanie Real World. To już mniej tak ładnie, ale zawsze te pięć euro się przyda. Jeszcze siedem, tu random case sobie otworzymy. Usuń, brawo, aż będzie S P. To sobie ją otworzymy. A tu nam wypadnie scout, scout, przepraszam, Backwater. Upgrades. Dobra, już nie ma kaski, więc lecimy z naszą sztuczką. E, chyba wrzucę dwa filmiki teraz do case clickera pod rząd. Tak, tak, chyba zrobię. Albo takie będą maratony, co dwa lajki będzie kolejny odcinek. Więc łapka w górę, jeżeli chcesz jeszcze jeden odcinek z case clickera. Myślę, że niedługo już sobie tak uzbieramy, że jackpota będziemy mogli sobie odblokować.
A tym razem kontraktor. Chyba tak się spodziewałem, nic dobrego w każdym bądź razie. To znów przestawiamy sobie datę. Hmm. No, tak.
Thing I could do is bring in a balanced force of my own and then beat him with sheer numbers.
Reklama.
So you can see I've got ten thousand troops to his three thousand, and uh, oh, look at those numbers.
Oglądniemy sobie reklamę. Jeżeli chcecie, żebym jakąś grę nagrywał, to mi powiedzcie, czy jakąś ze Steama, czy z Pirata jakiegoś, czy może jakąś mam kupić.
His morale is dropping like a rock. As soon as that hits zero, it's gonna be game over. He's gonna retreat. Uh, okay, still got, uh, still got a little bit to go there. Still got some troops left.
Napiszcie w komentarzu.
Come on, there we go. So he's still got twenty-five hundred troops left, so I'm gonna have to fight him again, but that's a wrap for this battle.
Chętnie coś dla was nagram. Dobra, już. Wildfire. Skrzynka, z której skiny są do dupy. Tylko ta kosa tak fajna, duża. Ale będzie Nekropos. Szkoda, że nie ta akcja. Teraz tu jeszcze skrzyneczkę. Dobrze. I tak. I tak. Oby jakaś fajna skrzyneczka wyleciała. Ofensywna jakaś? Czy mniej ofensywna będzie? Yy, Falcon? Nie. Feniks, o Boże. To chyba jeszcze raz. A tutaj? Brawo, brawo, brawo! Kurczę, prawie brawo. Troszkę doklikamy sobie. Jeszcze raz zrobimy to trika i koniec odcinka. Będzie. Dobra. Otworzymy sobie. Same stat tracki mogą nam wylecieć, jakby wyleciała jakaś kosa. O, to ofensywnie by było. A będzie to niebieski skin. Sandstorm. Tak fajnie, achievement. Jeszcze raz sztuczka. Dobrze, przyjmujemy siedem. Nie, to skrzyneczkę teraz. No znów nic. Tak, no nic to fajnego nie było.
Dobra, mordeczki moje. O, to pięć euro kosztuje. No to nie najgorzej. Ale na dziś kończymy odcinek. Dwa lajki. Ja wrzucam nowy odcinek w tym samym dniu. Więc trzymajcie się, cześć. I piszcie jakieś nowe gry, które byście chcieli zobaczyć na moim kanale w komentarzu.